To jest safe. Wow! Dziś łowimy w ciekawym miejscu. Jest to rampa należąca do starej, nieczynnej cukrowni. Kiedyś cumowały tu statki, obecnie jest to miejsce, w którym głównie przesiadują wędkarze. Rampa jest dość długa, więc nie jestem pewien, czy uda mi się ją całą dziś przeszukać. Jeżeli nie, to będziemy mieli miejsce na następny film. Jest to rampa betonowa, nie posiada larsenów, więc ryzyko zaczepu jest bardzo małe. Biorę mój magnes, kamera już zamontowana na linie, zaczynamy łowienie. Pierwszy rzut na żywo i zobaczymy, czy od razu uda się coś wyciągnąć. Nie mam pojęcia, czy te miejsca były przerzucane, czy nie. Więc nie wiem, czego się tu spodziewać. No i już mam przyłapanie jakieś. Ale chyba nie wyjdzie, chyba za głębokie. Nie. Nie puści. Coś tam jest. <laughs> Zaczynamy od ogórków kiszonych. Jakie jaja. <laughs> Ogórki kiszone na magnes neodymowy. Coś czuję, że tu będzie dzisiaj wesoło. W pierwszej części poza ogórkami kiszonymi nie wyszło kompletnie nic. Wyszły tylko jakieś tam parę kapsli i kilka gwoździ. Przenoszę się teraz za te metalowe odboje, nie wiem jak to nazwać. I przeszukujemy tutaj następną część. Tak jak widzicie po wodzie może po mnie cały czas mży, cały czas delikatnie pada. A fantów jak nie było, tak nie ma. Standardowo najpierw sprawdzam wzdłuż brzegu, no i czułem jakieś przyłapanie. Sprawdźmy, co tam jest. Nie za dużo, no ale coś się trafiło. Mamy drut, mamy dzwoneczki wędkarskie, mamy główkę jigową. Także tu już troszkę lepiej, coś tu już się pokazało. Pyk, tu są dzwonki.
Główkę jigową jakąś, haczyki, czego się spodziewałem, aczkolwiek spodziewałem się w ogóle więcej. No ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu, rzucamy i zobaczymy, co tu jeszcze nam uda się trafić. No i ciągnę następnego fanta. A jakaś szmata mi się chyba tam przyczepiła z tym wszystkim. Teraz zobaczę. Ojej, co tu jest? Wow. No! Zrobiłem to, czego nie chciałem. No dobra. Przynajmniej się trzyma jakoś. Spróbujmy, to jest lina jakaś. Spróbujmy to jakoś wyciągnąć. A magnesem się zajmę zaraz. To jest tu. To jest to, co przytrzymało mi magnes. Chodź tu. Ale no, nie odpadaj. Chodź tu. W całości. Ile tu jest na tym żyłek i wszystkiego. I <laughs> obrotówki są i blaszki, wszystko tu jest na tym, nie? Czekajcie. Trzeba to odczepić jakoś. Trzeba odczepić. Mamy taki jakiś ząb, powiedzmy, metalowy. O, jaki czysty dźwięk. No i dobra. Ja cię kręcę, dobra. <laughs> Tu do góry. I teraz tak, patrzcie, jakby ktoś nie wiedział, a miał taki magnes. Żyłkę sobie oderwę. Najlepiej do krawędzi. Czyli teraz go trzeba szarpnąć, żeby go na krawędź podnieść. I teraz do góry. I teraz on już ładnie pójdzie. Dobra, słuchajcie, jedę po wiaderko i zobaczymy zaraz z tą szmatą, co tu się będzie działo. Czyli ta lina jest oddzielnie i ona była w sumie żyłkami tam połączona z tą całą szmatą, co tutaj jest. Co my tu mamy w ogóle? Jakie cuda. Patrzcie, mamy raka. Trzeba mu zwrócić zaraz wolność. Sobie tutaj schował się. Piękny pan. Dobrze, to sobie siedź, zaraz ci zwrócę wolność. Jak się uspokoisz i przestaniesz się szarpać. Tu są jakieś nahaczonych jest. Zobaczcie, co w ogóle się dzieje. Jakie tu są plątaniny żyłek tego wszystkiego. No aż niemożliwe normalnie.
Tu mamy jakąś obrotówkę starą. To, co mamy tutaj do zrobienia, to tak. To do wody. Tu mamy, zobaczcie, mini raczka. Też go trzeba zabrać. To jest raczek dzidziuś. Leć do wody z powrotem. Tu jest, zobaczcie, następny raczek dzidziuś. No chodź. Mamy następnego raczka dzidziusia. Też go do wody wrzucimy z powrotem. A tam mamy tego większego raka. A tu mamy tego dużego raka, zobaczcie. Piękny. Też go wrzucimy do wody. Niech płynie z powrotem. Szmatę do śmieci. No i łowimy dalej. No i teraz coś dla wędkarzy. Zobaczcie, tu mam chyba jakiegoś dropshota albo boczny trok jakiś zrobiony z ciężarkiem. I zobaczcie, jaka ładna guma jest na ołowiu razem i w nią jeszcze jest haczyk wbity. <laughs> Także takie trafienie wędkarskie teraz, ale tam mam coś ogromnego i nie wiem, czy uda mi się to wyjąć, spróbuję. Ruszam to, ale magnes z tego zjeżdża. Będę walczył. Na tej rampie totalnie nic nie wychodzi. Jest pusto, czysto, nie mam pojęcia, czy ktoś tu łowił, wyczyścił to. No nic, kompletnie nic. Były tam dwa, może trzy mocne przyłapania i to wszystko. Nie dałem rady ich wyjąć w ogóle. Fantem dnia z tego miejsca jest słoik ogórków kiszonych. <laughs> Z samego początku. To jest po prostu hit dla mnie, nie? Jeszcze ogórków kiszonych nie złowiłem. Kiedyś był wibrator, były różne dziwne rzeczy, ale ogórków kiszonych jeszcze nie złowiłem. Także nie truję dupy, zawijam się, jedziemy w następne miejsce, zobaczymy, może tam szczęście dopiszę, bo zarówno pogoda, jak i fanty tutaj nie dopisują. Jesteśmy na drugim miejscu, już wam pokazuję, jak to wygląda. Wygląda fajnie, ciekawie i dobrze się zapowiada. <laughs> Tu jest taki domek, miejsce na ognisko, tam jest zadaszona ławeczka i tu mamy ten nasz most, pod który można sobie zejść fajnie i tam porzucać. I tu mamy cały jeszcze pomost wzdłuż. Także wygląda to naprawdę fajnie. Wygląda to dobrze, powiem wam. No chociaż poprzednie miejsce też było fajne i też wyglądało dobrze, nie? O, kurczę.
Cholernie ślisko i trzeba uważać, bo jest sensu. Dziury, puste miejsca, tu jakaś łódka stara stoi, no ale takie miejsce jest ciekawe. Miejsce jest dość fajne, postaram się nie wpaść do wody i łowimy. No i jest pierwszy fant, w sumie to drugi, bo pierwszy to zaraz wam pokażę. Ale coś tu się trafia. To jest drugi fant, <laughs> bo pierwszym, którego nie widzieliście, był taki pręcik, rureczka bardziej. No i mamy coś tak trochę spod pomostu. I co to może być spod pomostu? No tak jak widzicie, no może być podpórka wędkarska, metalowa podpórka starego typu, nierozkładana. Tu mamy, zobaczcie, korkociąg ułamany. Piękna, praktycznie nowa kotwica. Tu jeszcze haczyk jest. To już mój drugi rzut pod most i niestety nic nie wyszło. I sprawdźmy tym razem, co jest. Tym razem co jest, tym razem co, czego nie jest, ale jest. Jest zegarek, słuchajcie, mamy zegarek. Jaki stary. <laughs> Ale czad. Co to jest? Anker. Anker waterproof. O, ale się trafił nam. Czasomierz. No jest sklejone, nic nie. Chyba się tego... Nie. Nie, na ten moment tego nie czepię. Ale mamy zegarek, zobaczcie, kurde, jaki sikor. Fajny jest. Ale patrzcie, wskazówki działają. Normalnie można nimi kręcić. Jeżeli jest faktycznie waterproof, to może być tak, że będzie działał. Jakby baterię mu wymienić. Ale czadersko. <laughs> Mamy sikora. Go tu na razie włożymy. Dobra, to powtóreczka, powtóreczka. Fajnie, fajnie. Zdrowiutka. Kotwica też jest zdrowa. Długo tu nie leży. Piąteczka. No fajna. <laughs> Przeszedłem tu już wszystko. W końcu mogę stanąć, wyprostować się. Będę rzucał teraz z tej strony. No i później się przenosimy na drugą stronę. Tu gdzie bąble idą. Mam coś dużego. Być może jakiś kawałek Larsena czy czegoś. Z 3 razy próbowałem, żeby to ruszyć i udało się w końcu. Że zaraz zobaczymy, co to jest. Jest na pewno ciężkie. Uuu, to nie jest kawałek Larsena. To jest safe. Wow! <laughs> Trafiłem safe. Następny.
To jest jakaś skrytka. Chodź, chodź, chodź. Ale ciężkie. Są szyfry jakieś. Co to jest? Jest wyłamany. Co? To jest telefon. To nie jest safe. Jakie jaja. To jest... <laughs> To jest budka telefoniczna. Taki ze ściany telefon. Kto to w ogóle zrobił? Ja cię kręcę, ale grubo. Dobra, odczepię magnes i zaraz spróbujemy do niego zajrzeć, bo tu widzę, że na dole chyba było to miejsce na monetę albo coś. O, ale grubo. Wiecie co zrobimy? Ja to przełożę. Opłuczemy go trochę, zobaczymy jak on tam, jak on wygląda. Jest wyrwany ze ściany? Ja nie wiem. Tu się wrzucało pieniążki. Wybijało się numer. Mi się wydaje. No ma słuchawkę, no to telefon. No macie. Chodźcie, zajrzymy tu do środka. Ale błoto mi się tu zrobiło. Pełne błota. Dobra, trzeba go przestawić i przechylić, żeby to wyleciało. Wątpię, że coś w nim będzie. No ale z ciekawości. Tak, żeby nie było, że niesprawdzone. No, jest jakaś kasetka. Pewnie to co? To do czego leciały pieniądze? O ja. <laughs> Ale grubo. No, wylatuj.
Jest drugi pojemnik jakiś albo coś. Czekajcie sobie, pomogę sobie tym. <laughs> Ale samo błotko, nic więcej. Przynajmniej nic nie widać. Ciekawy jestem, jak długo on tu leży. Le. <laughs> Ale trafienie na grubo. To jest chyba do liczenia monet, jeżeli dobrze kojarzę. A tu jest tacka, na którą wpadały monety. Tu był telefon i stąd ciągnę teraz następne trafienie. I mamy, zobaczcie, zbrojeniówkę grubą. I zbrojeniówkę cienką. <laughs> Trafiłem na koniec jeszcze takiego jeża, zobaczcie, nabitego skrawkami. Ale jeszcze tam wrzucę, może jeszcze jakieś coś, jakieś kawałki jeszcze stamtąd wyjdą. Aczkolwiek jest to jeden z ostatnich magnesów. I będziemy to podsumowywać. Już z trzeci albo czwarty magnes ciągnę z tymi pościnanymi prętami. I co rzucam, to co chwilę coś wychodzi. Gdzie tu są kolejne trzy? No tam w wiaderku już trochę ich jest. Tak co wrzucę, to 2, 5, 3, 7 i tak co chwilę. Tu gdzieś musi być baza wojskowa. Wcześniej latały myśliwce. Przed chwilą przyleciał jeden wojskowy śmigłowiec. I teraz słyszę, że drugi leci. Tam tuż leci nad drzewami. Zaraz zobaczycie, wyleci. To transportówka leci jakaś duża. Żołnierzy przewożą. Jeden i drugi za nim. Miejsce za mną uznaję za wyczyszczone. Nic więcej nie wychodzi. Wyszło kilka fajnych rzeczy. Wyszedł zegarek, którego się totalnie nie spodziewałem. No i wyszedł ten automat do dzwonienia, ten telefon, ale to jest, wiecie, widzieliście, to jest ogromna landara. Jakaś ze ściany wyrwana albo z czegoś, nie mam pojęcia, nie? Ledwo go wyszarpałem tam z tego mułu, ledwo go podniosłem do góry, ale jest, udało się. To będzie tyle. Jeżeli jesteście nowi na kanale, subskrybujcie kanał, żebyście nie pominęli żadnych nowych filmów zarówno z magnesu, jak i z detektora. Subskrybujcie, zostawcie po sobie jakieś pierdółki i tyle. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. A i nie zapomnijcie oczywiście wpaść na inne filmy z magnesu neodymowego, jak i z wykrywacza metali. Trzymajcie się, do następnego, cześć.